Dzień dobry, witam Was na czytaniu energii ogólnych na miesiąc kwiecień dwa tysiące dwudziestego drugiego. Na wstępie, na wstępie chciałam was, Wam bardzo serdecznie podziękować za, za maile, za subskrypcje, za lajki i za wszystkie pozytywne komentarze, które zamieszczacie zarówno poniżej w opisie filmu, jak i w mailach. Moi drodzy, energie, energie ogólne. Tutaj dla Was przygotowałam trzy grupy kart. Pierwsza grupa kart to jest yy, tarot mistyczny Marzyciela yy, z kamieniem ametyst. Druga grupa kart to Ghost Tarot yy, z kamieniem takim pięknym, świecącym. I trzecia grupa kart to jest tarot Grand Grimoire Tarot z kamieniem pięknym, czerwonym. Dodatkowo jeszcze wybiorę dla Was karty rady na ten miesiąc, począwszy oczywiście od barana, czyli pierwsza grupa kart, druga i trzecia. Energie ogólne na miesiąc kwiecień dwa tysiące dwudziesty drugi. Zaczynamy od jedynki. Tarot mistyczny Marzyciela. Oczywiście karty są potasowane, oczyszczone i zobaczymy, co dla Was na ten miesiąc. E, moi drodzy, głupiec. Początek. Początek czegoś nowego. Wy to czujecie. No, to jest nowy rok astrologiczny, karta barana, czyli coś zaczynamy, gdzieś podążamy. Nie do końca możemy wiedzieć, gdzie i po co i dlaczego, ale jednak idziemy dalej. To jest ten kwiecień, to jest karta głupca. Uważajcie też na pewnego rodzaju sprawy związane z dziećmi. To mogą być oczywiście pozytywne energie, które przynoszą, przyniosą Wam radość, ale też uważajcie na dzieci, które mogą w pewien sposób przynieść Wam pewnego rodzaju kłopoty, ale niekoniecznie.
Dlaczego? Dlaczego? Dlatego, że księżniczka Pentakli. Zaczynacie coś nowego. No właśnie, baran. Nowy rok astrologiczny. Yy, próbujecie coś zacząć, jeżeli chodzi o pracę, jeżeli chodzi o finanse, jeżeli chodzi o to, czego potrzebujecie. Być może yy, nowe początki, być może prace, które są związane z pewnego rodzaju ryzykiem. Ale czy, roz-, czy to ryzyko się opłaca? Myślę, że tak. Karta Głupca zawsze mówi o nowym początku. Jeszcze w połączeniu, w połączeniu z księżniczką Pentakli dodatkowo daje nam nadzieję na to, żeby powoli dążyć do celu. Jeżeli chodzi o pracę, jeżeli chodzi o miłość, o relacje, też jak najbardziej tak. Chociaż y, o, karta Pentakli nie mówi o miłości, ale to jest y, taki czas, kiedy możecie zacząć nową relację, możecie y, również y, w relacji, w której jesteście, zacząć coś od początku. Może z, z taką ogromną albo delikatną ryzyko, delikatnym ryzykiem, co będzie. Ale myślę, że będzie pozytywnie. Czego nie robić w tym miesiącu kwietniu? A mianowicie sprawiedliwość. To nie jest czas na to, żeby realizować pewne sprawy albo tak, albo tak. Bardziej iść za głosem serca, bardziej iść za głosem tego, czego potrzebuję w pieniędzy, jeżeli chodzi o finanse, jeżeli chodzi o pieniądze. Tu nie ma co rozważać. Tu trzeba iść na całość. Tak jak to karta Barana, tak jak to karta mówi o tym, yy, to co prawda yy, Baran to jest marzec, ale w kwietniu też mogą realizować się pewne kwestie. Tu nie ma co analizować, to trzeba iść naprzód w każdej kwestii, w kwestii pieniędzy, w kwestii miłości i w, w kwestii partnerstwa. Co będzie korzystne? Co robić? Rycerz mieczy. Działać. Zdobywać informacje. E, słuchać, co inni ludzie mówią na pewne tematy. Na, na tematy związane z pracą? Jak najbardziej. Na tematy związane z relacją? Jak najbardziej. Ruszyć do przodu. Po prostu iść. Iść, nie oglądać się za siebie, nie analizować, nie sprawiedliwi-, nie Nie dawać takiej energii sprawiedliwości, czyli rozważania i tak dalej. Po prostu iść na całość. To Wam mówią karty w miesiącu kwietniu, moi drodzy. Jeżeli posłuchacie kart, to wtedy zdarzy się co? Zdarzy się rydwan, czyli idziemy. Lecimy. W którą stronę? Nie wiadomo. Na pewno to będzie dobra strona. Szybko, pewnie, yy, troszeczkę z taką energią yy, niewiadomej, ale te konie poprowadzą Was do dobrych emocji pod każdym względem. Czyli coś nowego, coś nowego, coś nowego. Nie analizujemy, tylko idziemy naprzód. Bo to jest ten czas dla Was, moi drodzy. Jak wychodzicie z tego miesiąca kwietnia? Wychodzicie z energią Króla Mieczy, czyli z wiedzą. Ten rycerz mieczy przynosi jakąś wiedzę. I wy ją jesteście w stanie usystematyzować, wiedzieć, czego potrzebujecie. Nawet jeżeli nie wiecie, czego potrzebujecie, to to się zdarzy. To się unormuje. Król Mieczy to jest wiedza. Też y, spróbujcie zaczerpnąć informacji od osób, które są y, w pewnej kwestii, y, w pewnej kwestii, moi drodzy, pewni tego, co robią, którzy mają informacje na pewny temat, ale ja mam wrażenie, że wy w tym miesiącu dojdziecie do tego Króla Mieczy, że będziecie wiedzieć, czego potrzebujecie, a czego nie. Tylko nie analizujcie zbytnio mocno pewnych rzeczy. Po co? Nie ma potrzeby. Tu trzeba iść, rydwan. Tu trzeba działać, rycerz mieczy. Głupiec, moi drodzy, księżniczka pentakli. Działamy, ruszamy. Dodatkowo mamy ósemkę kielichów. Odchodzimy od rzeczy, które nam nie służą. Odchodzimy od emocji, które nam nie służą. Jeżeli chcemy działać dalej, to trzeba odejść od takich spraw mocno emocjonalnych, które mogłyby Was trzymać w pewnych sprawach. Odchodzimy od tego, moi drodzy. Wchodzimy w nowe, niepewne, pewne, Bardziej niepewne, ale to wyjdzie Wam na dobre. I karta świata w przełożeniu. Zaczynamy od początku, kończymy pewien etap w swoim życiu po to, żeby zacząć coś zupełnie od nowa. Nie bójcie się działać. Nie bójcie się ryzyka, ja bym powiedziała. Nie analizujcie zbyt mocno. Ryzyko w tym miesiącu Wam się jak najbardziej popłaca. I druga grupa kart. Zobaczymy, co dla Was na miesiąc kwiecień dwa tysiące dwudziesty drugi. No, moi drodzy, to jest karta bardzo mocna, a więc sąd. Macie możliwość uzyskania szerszej perspektywy, jeżeli chodzi o wasze życie. Możecie poszerzać swoją, swoje życie, swoją perspektywę. Rozważnie podejść do pewnych rzeczy. To jest też zmiana, sąd, zmiana na pewne rzeczy pozytywne dla Was. Ale zobaczmy, dlaczego ten sąd się tutaj pojawił. Dlaczego w tym miesiącu właśnie te zmiany, pozytywne zmiany, przekształcanie się na każdym poziomie. Pamiętajcie, czytanie ogólne. Nie ze wszystkimi będzie rezonować, z większością z Was będzie. Jeżeli potrzebujecie czytania indywidualnego, ja oczywiście zapraszam. Skąd ten sąd? Dlatego, że rycerz buław, dlatego, że coś się dzieje, dla, dlatego, że są nowe pomysły, dlatego, że są pomysły na to, żeby się odrodzić, żeby inaczej poprowadzić swoje życie emocjonalne, finansowe i tak dalej. Nowe pomysły. Wy się odradzacie. Dzięki tym nowym pomysłom wy y, wchodzicie w inną drogę, w lepszą drogę dla was. Czego nie robić? Tutaj mamy szóstka buław. Powoli. Yy, możecie się cieszyć jak najbardziej ze swoich sukcesów, ale niech one będą długotrwałe, niech nie one będą chwilowe, bo chwilowe sukcesy to są właśnie chwilowe sukcesy, a karta sądu mówi o tym, że ja się przekształcam powoli, mimo że mam pomysł na pewne rzeczy, ale nie cieszę się z tego zbyt szybko.
Analizuję pewne rzeczy, przekształcam pewne rzeczy. Miłość przekształcam w coś lepszego. Finanse przekształcam w coś, co przyniesie mi nie chwilową radość, ale radość długotrwałą i zwycięstwo długotrwałe. No i moi drodzy, sprawiedliwość tutaj. Wszystko, to jest karta, ja bym powiedziała, to jest karta karmy. Jeżeli coś było źle w waszym życiu, będzie dobrze. Jeżeli nie potrafiliście zmienić pewnych rzeczy w swoim życiu, teraz to zrobicie. Z równowagą i z odcięciem się od rzeczy, które wam nie służyły. Jeżeli nie potrafiliście się mm, zmienić na pozytywne, bo brak wam było po, y, pomysłów na nowe rzeczy, to teraz to nadchodzi. Odcinacie złe i przychodzi do was bardzo dobra, równoważna energia. Jeżeli posłuchacie kart, to co się stanie? To będzie dziesiątka mieczy. Zakończenie spraw, które dla was są złe. To jest bardzo dobra karta w tej pozycji. Koniec. Nic więcej nie ma. Albo zostanę w tej energii braku, braku ruchu, albo się ruszę. Nic więcej mi nie pozostało, tylko zakończyć pewne rzeczy i ruszyć dalej do przodu. Tak jak mówię, w emocjach, w finansach, we, we wszystkim, co wam, co dla was jest najważniejsze. Wychodzicie z tego miesiąca, moi drodzy, z energią trójki buław, czyli czekacie na coś nowego, to już przychodzi, wy to czujecie. Wy czujecie tą zmianę, wy czujecie koniec pewnych rzeczy, wy czujecie równowagę, wy czujecie odcięcie od pewnych spraw, inne podejście do pewnych rzeczy. To przychodzi i pod koniec miesiąca to jak najbardziej do Was przyjdzie. E, moi drodzy, dodatkowa karta tutaj jeszcze to jest rycerz kielichów. Trochę miłości, nowe znajomości. Ktoś przyjdzie do Was z ofertą. Ja tutaj mówię emocjonalności, może tej nowej, nowej znajomości, ale jeżeli będziemy brać te sprawy pod względem, nie wiem, pracy, finanse, to jest coś nowego. Ktoś Wam być może przyjdzie z pomocą. Ktoś, to, kto będzie chciał Wam pomóc emocjonalnie w tym wszystkim, wzmocnić Was przede wszystkim w emocjach. No i moi drodzy, siódemka y, pentakli.
To, na co czekaliście, przyjdzie w tym miesiącu, tylko trzeba wiary, trzeba zmiany, trzeba zakończyć pewne rzeczy, trzeba ruszyć do przodu i mieć pozytywne nastawienie do siebie i do świata. Życzę Wam wszystkiego dobrego w tym miesiącu. Piękne karty, zresztą jedynka, dwójka miała piękne, piękne karty. Zobaczymy, co dla trójeczek na ten miesiąc, kwiecień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Tak, główna energia, na czym się skupić, jak to będzie wyglądać. Karta wieży, super. Kończymy pewne rzeczy, zamykamy pewne rzeczy. Jeżeli coś było budowane na niestabilnych fundamentach, jeżeli praca Wam nie odpowiadała, jeżeli związek nie był mocny, nie był silny, nie był taki, jaki, jaki, yy, jakiego chcielibyście, to jest koniec. To jest karta wieży. Zamykanie. Miesiąc kwiecień, zamykanie pewnych rzeczy na rzecz czego? Na budowanie solidnych fundamentów, budowanie solidnych emocji, budowanie pracy na solidnych fundamentach. Dobra karta. Ja kartę wieży nie widzę nigdy w negatywnych emocjach. To są bardzo pozytywne energie. Dlaczego? Dlatego, że moi drodzy, księżniczka yy, pucharów. Ktoś przychodzi do Was z nową energią, nowa miłość, nowa osoba, no, nowe ciepło, nowa możliwość budowania na właśnie tych solidnych fundamentach od początku, być może z inną osobą, być może z tą samą osobą, ale zupełnie inaczej, jeżeli postawicie granice. A jeżeli chodzi o pracę, moi drodzy, to to jest też czas na to, żeby zwrócić, na, yy, zwrócić uwagę na to, na swoje emocje, na to, co mi pasuje, na to, na to, co jest dla mnie dobre. Tak? Czego nie robić w tym miesiącu? Czego nie robić, moi drodzy kochankowie? Nie wdawać się w relacje niepewne, w relacje ukryte, zarówno w pracy, jak i w życiu prywatnym. To nie jest dobry moment. To, no, to nie jest dobry moment na y, romanse, które nie przynoszą nam solidnych fundamentów. To jest czas na nową miłość, nowe emocje, pewne emocje, na których mogę budować to, czego potrzebuję.
Co robić w kwietniu? Moi drodzy, sprawiedliwość. Co jest niedobre, zakończamy. To, co jest dobre, rozpoczynamy. Wy wiecie, co jest dobre dla was. Wy podświadomie wiecie, co jest dobre dla was. Wy wiecie, że związki niepewne nie są dobre dla was. Wy wiecie, że związki nowe są fantastyczne, bo są budowane na nowych fundamentach. Zwróćcie uwagę na to, żeby sprawiedliwość stała się zadość. Posłuchajcie tych kart, a wtedy, a wtedy co? A wtedy mamy, moi drodzy, e, księżniczkę monet. Dążę powoli do celu. Ja wiem, czego chcę, tylko teraz muszę powoli iść do, do tego momentu, e, do którego chcę dojść. To jest mocna energia. To jest być może powolna energia, ale bardzo pewna, bardzo stabilna. Budować coś na nowych fundamentach? Być może nie da się szybko tego zrobić, ale z miłością do siebie, z pomocą innej osoby, z, po, z taką energią sprawiedliwości w stosunku do siebie, jesteście w stanie to zrobić. Na każdym poziomie, moi drodzy. Wychodzicie z tego miesiąca y, z energią szóstki y, mieczy, czyli odchodzenie, odfruwanie, odchodzenie od rzeczy, które mi nie służą, burzenie tego, co mi nie służy, kończenie relacji, które są niepewne, na rzecz nowych, sprawiedliwość, odchodzenie, to jest takie też odchodzenie z pomocą innych osób i tą pomoc widzę właśnie w tym, w tej księżniczce, w księżniczce pucharów, która może Wam pomóc, który może Wam pomóc właśnie w przekształceniu się i w przekroczeniu tej karty bramy. Czwórka pentakli. Zadbajcie o swoje finanse, trzymajcie to, co dla Was jest najlepsze, a Wy wiecie, co dla Was jest najlepsze. Róbcie to, co dla Was jest pewne i trzymajcie się tego jak najbardziej. No i w przełożeniu mamy dziesiątkę kielichów. Pięknie. Czyli miłość, spełnienie, wyjście z tych sytuacji, które nie były dla Was korzystne. Wykorzystajcie tą energię dziesiątki kielichów, czyli spokoju, spełnienia, ciepła, rodzinności.
Wam również życzę wspaniałego miesiąca kwietnia. Piękne energie. I zobaczymy jeszcze takie króciutkie rady dla każdego znaku zodiaku. Ja tutaj przygotowałam karty z Tarota Nocy. Krót, króciutkie przesłania, króciutkie rady dla poszczególnych znaków zodiaku. Zaczynamy od barana. Co dla baranów? Tutaj mamy rydwan. Ruszamy do przodu, nie boimy się niczego. Gdzie pójdziemy, tam będzie dla Was dobrze. Byk, siódemka pentakli. Co zasiejecie? Idzie wiosna, kwiecień. To wzrośnie. Cokolwiek by to nie było, czy kwiatki, czy, <laughs> moi drodzy, miłość, czy praca. Doczekaliście się tego. Czas oczekiwania dobiegł końca. Nowy rok, nowy czas, wiosna. Bliźnięta? No, dla Was jest sprawiedliwość. Sąd, przepraszam. Przechodzicie, karta brama, przechodzicie w nowe emocje, nie bójcie się tego, idźcie prosto przed siebie, bo to będzie dla Was najlepsze, co może się zdarzyć w tym miesiącu. Rak, siódemka kielichów. Hm. Super. Spełnienie marzeń, dużo możliwości. Wybierzcie to, co jest dla Was najlepsze. Kierujcie się sercem, kierujcie się miłością. Lew, rada dla, dla lwa, trójka pentakli, nowa praca, nowe projekty, pracujemy, tworzymy i nie boimy się jak najbardziej wchodzić w nowe energie w tym miesiącu. Panna, krótka rada. Spójrzcie na pewne sprawy z innej perspektywy, a wtedy zobaczycie, że świat wygląda zupełnie inaczej, niż byście mogli sobie to wyobrazić. Waga? Waga, moi drodzy, paź pentakli. Nowe pomysły, powoli dochodzimy do celu, yy, zdobywamy nową wiedzę, być może nowa praca. Powoli, powoli do celu. Nie śpieszcie się, moi drodzy, w tym miesiącu. <clears throat> Skorpion. Spójrzcie na swoje sprawy z innej perspektywy. Nie tak jak dotychczas. Zupełnie inaczej. A wtedy zobaczycie, że świat wygląda zupełnie inaczej.
Strzelec ma piątkę buław. Nie obrażajcie się na siebie, nie obrażajcie się na życie. Świat jest piękny. Poro- dojdźcie do porozumienia z osobami, z którymi moglibyście, mogłoby się wydawać, że nie da się porozumieć. Da się. Tylko spróbujcie. Koziorożec, rada, paź kielichów. Otwórzcie się na nową miłość, na nowe spotkania, otwórzcie swoje serce, a będzie wam dane. Podejdźcie emocjonalnie w tym miesiącu do swojego życia. Wodnik. Moi drodzy, wodnik ma dziewiątkę mieczy. To, co w waszej głowie jest, to jest tylko w waszej głowie. Tego w rzeczywistości nie ma. Śpijcie spokojnie, nie zamartwiajcie się, bo to, co was może przygłębiać, przygnębiać, przepraszam, to jest tylko coś, czego nie ma w rzeczywistości. W rzeczywistości jest zupełnie coś innego, coś pięknego. Ryby? Szóstka buław. Cieszcie się z tego, co macie. Cieszcie się z każdej chwili, z każdej energii, które, która daje wam pociechę, radość. Chwilową, niechwilową, ale to zawsze jest coś pozytywnego. Życzę Wam wszystkiego dobrego na miesiąc kwiecień i pozdrawiam bardzo serdecznie.